Hejka, hejka, hejka. Witam Was w moim kolejnym filmie. Dzisiaj mam ze sobą moje biuro, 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 biuro. Nie bez powodu, ponieważ dzisiaj będziemy oceniać, oceniać trendy roku dwa tysiące dwudziestego piątego oraz słowa, które startują w tym konkursie, czy jak to tam się nazywa, na młodzieżowe słowo roku. Bardzo podoba mi się dźwięk, który wydaje. Tu też jakieś brudne. Tak ostatnio pisałam nim podczas egzaminu, więc może z tych emocji po prostu ubrudziłam. Okej. Wypisałam sobie takie najbardziej e, zapadające mi w pamięć trendy tego roku. Okay. Więc pierwszym trendem, jaki sobie zapisałam, one oczywiście nie będą w kolejności takiej, jakiej występowały, bo tego nie pamiętam. A to w sumie jest bez znaczenia. Więc tak, te maskotki Labubu, Labubu, Labubu.
Um, cóż ja mogę o nich powiedzieć? Nie posiadam żadnej, ponieważ e, cena tego lekko przekraczała mój budżet, ale widziałam, że ludzie od tego powariowali, stali w kolejkach. Rozumiem, dlaczego to było tak popularne. Miało to w sobie element hazardu, ale no cena tego pluszowego stworka, no to jakiś kosmos. Jak macie Labubu, to możecie się pochwalić w komentarzach. No, jak już mówiłam, ja nie mam. No i konsumpcjonizm też nie. Kolejnym takim trendem to jest matcha. E, tego też nie piłam, nie piłam, poczekajcie, poczekajcie, piłam matchę, piłam matchę, ale nie wiem, czy to była taka prawdziwa matcha, bo mi nie smakowała. Bo kolega sobie zamówił, więc dał mi spróbować, bo on nigdy nie piłam. I wzięłam łyka tej matchy, no i powiem wam, że jakbym piła zmieloną trawę. I nie wiem, jak jemu to mogło smakować. Bo wiem, że matcha ma sporo fanów i ludzie kochają matchę. Ten trend, no chyba spoko. Jak komuś smakuje, no to czemu miałby nie pić? Inny, a wojanek. Wojanek to o wojanku wam mogę opowiedzieć więcej, ponieważ mam praktyki w szkole podstawowej. Momencik, tylko zapiszę. Woja, wojanek. Okay. I to zjawisko, jak dzieci oszalały na punkcie wojanka, to głowa mała. Ehm, bardzo dużo dzieci właśnie, właściwie wszystkie dzieciaki u mnie w klasie, w której ja jestem i pomagam, znały wojanka i e, twórcę tej e, hitowej piosenki i no tego twórcę, który, który nagrywa Minecrafta, Wojana. Wojan, tak się nazywa. E, I tak ostatnio jak byłam w szkole, W tym tygodniu to właśnie jeden chłopak miał wojanka. Ten napój taki. I przyszedł i mi się pochwalił, że on ma wojanka. Ja chyba dwa razy albo raz, raz, tak. Raz dla testu przyniosłam wojanka do szkoły. No bo muszę coś pić, ja zwykle piję wodę. Ale że e, wojanek taki popularny, no to stwierdziłam, a zobaczę, jaka będzie ich reakcja. No i dzieciaki rzuciły się na mnie. Jeden, z którym właśnie siedzę w ławce, chciał, żebym ja mu dała tego wojanka. Um, tak o po prostu pani mi da wojanka, bo ja chcę, nie? I musiałam jakoś z tego wybrnąć, że to jest mój wojanek. No bo to jest jakby mój wojanek i ja nie mogę dzieciom rozdawać, wiecie, um, jedzenia czy picia. No, a drugi chciał, żebym kupiła całą paletę wojanków z Biedronki dla całej szkoły. No i ogólnie pytali, skąd ja mam tego wojanka, gdzie są wojanki, bo wiecie, na początku te wojanki były tylko w Żabce, a później pojawiły się w Biedronce, Biedronce, Biedronce. Więc taka historia z wojankami. Kolejne to jest w sumie chyba też kandydat na młodzieżowe słowo roku w tym roku. Młodzieżowe słowo roku w tym roku. I mowa tutaj o sześć siedem. Liczba sześć siedem, six seven. I to w zasadzie nie ma, nie ma mm, wytłumaczenia. Jakby to jest po prostu sześć siedem. Nie głosowałabym na to jako słowo, słowo roku. Bo no, wiem, że było popularne, że jest używane, ale jak dla mnie, skoro słowo czy jakieś wyrażenie nic nie oznacza, no to jest takie puste. A ja chyba pominęłam ItalianBrainrot w ogóle. Czemu ja nie powiedziałam o ItalianBrainrot? Tak. Dobra, zakończmy sześć siedem, którego zresztą nie zapisałam na mojej liście. Poczekajcie, bo już się zaczynam gubić w kolejności. Macie sześć siedem. ItalianBrainrot. Już od razu zapiszę, póki pamiętam.
Italian Brainrot. Więc Italian Brainrot pojawił się nawet na moim kanale, ponieważ był on popularny i chyba nadal jest. To są te takie grafiki z tymi zwierzętami czy jakimiś stworzeniami. Um, a później pojawiły się nawet właśnie koszulki z ich podobiznami, jakieś kubki też z ich podobiznami. A zeszyty z brainrotem się jeszcze pojawiły i tam jakimiś minigrami po co ileś tam stron. Właśnie były jakieś minigry dla dzieci typu kółko i krzyżyk, czy państwa miasta chyba też. Ludzie uważają ten trend za szkodliwy i że to takie głupie i że bez sensu, a po co to, a dzieci też mają w sumie tym dosyć namieszane w głowie. Dosłownie jak byłam w Lidlu któregoś dnia na zakupach, no to mijałam dziecko między półkami, które powtarzało cały czas te właśnie brainroty. Idzie, idzie i nagle szimpanzini, bananini, trallero, tralla, bombardiro, krokodilo, ballerina cappuccina, tung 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 sahur. A jest tam jeszcze lirili, larila, tripi tropi tropa tripa, tripi tropi tropa tripa, bobrito bandito, szpironiro columbiro. I tego właśnie typu rzeczy powtarzało cały czas. Jeszcze mieliśmy dubajską czekoladę, której też nie jadłam, więc co ja wam mogę powiedzieć o dubajskiej czekoladzie? Na pewno to, że jest droga. Na pewno to, że jest droga. A czy jest dobra, to nie wiem. Okej, kolejnym zjawiskiem, no bo cóż ja mogę powiedzieć o dubajskiej czekoladzie? No nic. Kolejny trend to szon patrol, szon patrol. No i tutaj to już kompletnie polecieli, no bo mm, to akurat mega szkodliwe i e, no jak dla mnie nie powinien w ogóle istnieć. Polegało na tym, że młodzi chłopcy robili zdjęcia dziewczynom, które według nich były ubrane wyzywająco, czy coś takiego.
I wrzucali te zdjęcia na publiczne profile, chyba Instagramy, ale też na TikToka chyba, no nie jestem teraz pewna, ale na takie y, profile poświęcone właśnie takim ostrzeganiem czy czymś takim przed e, dziewczynami, które właśnie, które były ubrane wyzywająco albo według nich źle się prowadziły. O, tak mogę to ładnie ująć. Kolejne słowo aura, aura, aura. E, no i chyba wiecie, co to oznacza. Mieć aurę. Czy nie wiecie? To oznacza kogoś, kto emanuje taką pozytywną energią, że ma, wiecie, aurę, że od niego bije taka pozytywna aura. No, wiecie, o co chodzi. O, mam tutaj wyjaśnienie słowa sześć siedem. W zależności od kontekstu sześć siedem może być żartem, sygnałem radości, wyrazem ekscytacji lub tylko podtrzymywać komunikacyjny kontakt. Okej, no to ja tego nie wiedziałam. Ja słyszałam właśnie, że ona nie ma znaczenia. sześć siedem. No bo tak konkretnie to nic nie znaczy w sumie. Coś jak skibidi, nie? Że jest tylko takim wzmocnieniem poprzedniego czy tam następnego słowa, ale w sumie samo w sobie nic nie znaczy. Zyskał popularność dzięki wielokrotnie edytowanym klipom, klipom sportowym, zwłaszcza z udziałem koszykarza wzrost sześć siedem oraz wiralowym nagraniom chłopca krzyczącego six seven i poruszającego rytmicznie rękami w górę i w dół. Mem sześć siedem Kid. No, sześć siedem. Okej, kolejnym słowem nominowanym, tak, tak, nominowanym z finałowa piętnastka jest brainrot, brainrot, brainrot. I to jest określenie specyficznych treści tworzonych przez użytkowników TikToka, którzy są nieustannie podłączeni do mediów społecznościowych. Słowo wywodzi się z języka angielskiego, gdzie oznacza gnicie mózgu, gnicie mózgu. I nazywa praktykę generowania i pochłaniania treści obrazowych lub językowych o charakterze wyłącznie rozrywkowym, wiralowym, memicznym, nie mającym memicznym, Nie mających określonego znaczenia i celu. Kolejnym słowem jest bro. Bro, czyli kolega, bliski znajomy, ziomek, prawie jak brat. Goat, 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 czyli goat, czyli najlepszy, najlepsza w jakiejś dziedzinie, ktoś niepokonany, nie do pobicia. Um, słowo jest skrótem od angielskiego greatest of all time, czyli mistrz wszechczasów. Początkowo występowało w kontekstach sportowych, dziś często jest po prostu określeniem kogoś wyjątkowego, bardzo dobrego w jakiejś dziedzinie. Klasa. Klasa. Wyraz aprobaty i pozytywnej oceny. Występuje przede wszystkim w tytule filmików klasa czy obciach zamieszczonych w mediach społecznościowych. To ja bardzo często właśnie używam e, słowa klasa. Szpącić, szpącić, szpącić. Słowo używane albo z dezaprobatą, robić coś niewłaściwego, złego, szkodliwego, igrać z czymś, wygłupiać się, cwaniaczyć albo z podziwem robić coś ciekawego, szalonego, organizować coś, flirtować. Okej, flirtować, to nie wiedziałam. To na tyle w tym filmie, moi drodzy, bo już długo, długo nagrywam. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał i mam nadzieję, że widzimy się w następnym, następnym, następnym filmie. Pa, pa! Dobranoc, dobranoc, pa, pa.